Witamy Państwa, poniedziałek. Rano puściłem o 8 pocztowe. Jest godzina 15:10. Nie chcą wejść. Nie chcą wejść, panowie. Nie wiem, biało może na dachu się boją. Gdzieś tutaj im odśnieżyłem ten wlot tam. Mają dobrze. Tu im nawet już otworzyłem dolną, żeby tego. I coś nie chcą w ogóle wejść. A tam na siatkę poleciał, teraz się zerwał. Coś one tu kombinują, coś one tu kombinują, coś im się nie podoba. Coś im się nie podoba, nie podoba im się. Nie wiem, czy ten śnieg. A, tu jeszcze czarny na siatkę jakoś tam wpadł. Muszę mu zaraz tam otworzyć, żeby sobie poleciał. Także nie wiem, chyba jest przybiało. Na razie nie chcą schodzić, zaraz im zapalę światło. Sopli wszędzie, no wszystko pozamarzało. To sobie siedzą. Właśnie chciałem teraz białe ruszyć, ale no nie. Póki te pocztowe mi nie wejdą, to nie bardzo chcę z pocztowymi tutaj puszczać. Panowie, otworzyć ten zaciąg, ten czarny tam wyskoczy. One sobie latają. On sobie teraz tam wyjdzie. Trzeba smarować też trochę ten zaciąg. Teraz mrozek przyszedł. Piszczy, to będzie lepiej chodził wtedy. Zaciąg otworzyłem. Tutaj nie odśnieżałem. A tam mają jak wychodzić. Teraz im tam zapaliłem światło. Tutaj to siedzą sobie rozpłodowe. Tam im teraz zapaliłem światełko do gołębnika. Może szybciej wejdą. Widzę, że żryć też jeszcze nic nie żarły. Zaraz wezmę trochę mieszanki. Mieszanki trochę wezmę. W garneczek popukam, może wejdą, bo już są bardzo głodne na pewno.
Zaraz zobaczymy, może siądą. Trochę tej mieszaneczki sypnę, to cały dzień się zrywają, latają i nie chcą wejść. O, pierwszy raz widzą śnieg. Tam nie wychodziły pod... O, jeden weszedł, jeden weszedł. O, jeden weszedł teraz. Dopiero jak poszłem na działkę, światło zapaliłem, może coś to da, bo tak one nie widziały jeszcze śniegu, bo one siedziały w środku. Ich nie puszczałem teraz pod ten siatkę ich, nie wychodziły sobie. To dlatego może i się boją wejść. Teraz siądą, ja sypnę, idę po mieszankę. Wtedy coś dogram. Tu sypnąłem im przed koszyk, żeby sobie zeszły. I teraz może zaczną wchodzić. O, taki miałem pomysł, bo tak nie chciały w ogóle z tego dachu zejść. Teraz coś sypnąłem, o, i ładnie to chyba pójdzie. I chyba dobrze to pójdzie, o, w ten sposób. O, są już bardzo głodne. Rano je puściłem, zawsze wchodziły szybko. A teraz coś tego śniegu najprawdopodobniej się zobaczyły pierwszy raz chyba, bo to wszystko z tego roku i... Ale teraz dobry pomysł mnie tu naszedł. Tam przegarnąłem lekko łopatą. Całego śniegu nie zwalałem, żeby ziarka tam były na tym. O, i one teraz sobie może się tą górą boją tam właśnie, bo prawie wszystkie wchodzą tym dołem właśnie, widzę. Tu jeszcze kilka się boi zejść. Patrzą się tych ziarek, patrzą, ale się boją zejść. Nie wiem co robić. Tego śniegu mi się wydaje. O, tutaj do mnie jeden leci. No, biała przez górę chyba wejdzie, a tamte nie chcą, tamte dołem wchodzą. Dobra, niech wchodzą jak chcą, panowie, aby powchodziły. To jest najważniejsze.
Te dwa latają w powietrzu. No chodźcie, chodźcie. Tu jeszcze 6 u góry siedzi, czy 7 chyba. Ale już idą niżej, idą, idą, idą. Mam na przybliżeniu. Chodź, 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 chodź. No chodźcie, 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 chodźcie. Nie bójta się, chodź ta. Chodź ta, nie bójta się. Ja się boję. A, tu sobie jeden wleciał. Koło mnie, a teraz z powrotem poleciał. No idź ta tam, idź ta, idź ta do jedzenia, idź ta. Tu do tamtych, tu do tamtych, do jedzonka. Młodzież to młodzież jednak tegoroczna. To tamtych jeszcze parę nie chce zejść, ale już większość na szczęście weszła. Zaraz im zmienię wodę. Także chyba powinno być wszystko w porządku, wejdą. O, schodzi następny, dobrze. O, nawet przez górę se wchodzi tak jak zawsze. Tu jeszcze siedzą, tu jeszcze siedzą. Światło zapalone to pobchodzą raczej. A zobaczcie, ile tam jeszcze ich dokładnie zostało. O, już coś jednemu się spodobało, wyrwał. Może to nie był mój, nie wiem. Ale zerwał się. To szymel to powinien, no ja mam dwa szymle, to szymel to raczej powinien być mój. Mój szymelek będzie. Nie wiem, czy on się wystraszył. Się wystraszyły tego śniegu, albo gdzieś tu może i jest sząbek. Ale właśnie miałem białe ruszyć, ale to chyba już nie zdążę. Nie będę ryzykował. O tej porze kolega, słyszeliście, tam nagrałem wam ostatnio, zgonił ponad 300 o tej porze. Już nic nie zobaczył. Znaczy przyszło mu tam chyba ma 150 czy ileś, no ale z 300 coś to i tak tam 200 czy koło 200 nie ma, to jest masakra. No schodzić do tych, schodzić, schodzić. Także panowie widzicie, nawet pocztowe w śnieg głupieją. O, szymelka teraz siada. Szymeleczka teraz, to nie szymel, to szymelka. Szymelek to jest taki większy.
No schodź ta, schodź ta. Zostało się tam chyba 5 czy 6 sztuk, by było spoko, żeby był spokój. Także pozdrawiamy wszystkich. Widzicie Państwo, jak to jest. Jak gołębie zobaczą pierwszy raz śnieg. Głupieją nawet pocztowe. Także pozdrawiamy wszystkich serdecznie i do usłyszenia.